Ulica Sadkowska do gruntownej przebudowy. Będzie połączona z ulicą Olsztyńską. Wyższa premia dla stulatków. Dodatkowe pieniądze na inwestycje w powiecie kozienickim. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Ulica Sadkowska w Radomiu przejdzie gruntowną przebudowę. Na odcinku przy P S P numer dwadzieścia siedem i Zespole Szkół Elektronicznych pojawi się nowa nawierzchnia drogi. Powstaną także chodniki oraz miejsca postojowe.
To bez wątpienia inwestycja, na którą czekali nie tylko mieszkańcy osiedla nad potokiem, ale również i rodzice oraz uczniowie znajdujących się tu szkół, Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia siedem oraz Zespołu Szkół Elektronicznych.
Odkąd zostałam tu dyrektorem, to był mój główny cel, żeby poprawić tutaj y, wizerunek i bezpieczeństwo przede wszystkim y, przy szkołach, jednej jak i drugiej. Y, Głównie też chodziło mi o to, żeby wzdłuż mojej szkoły y, był chodnik, ponieważ mam dzieci, które y, uczestniczą w, w klasach jeden trzy, to są małe dzieci, gdzie uczęszczają też na basen, na wycieczki, przychodzą do szkoły i to jest bardzo ważne, żeby te dzieci bezpiecznie przy, przy, przychodziły do szkoły i wychodziły z tej szkoły.
Po wielu miesiącach rozmów i zabiegów inwestycja została uwzględniona w programie Miasto Przyjaznych Zmian. Początkowo była mowa jedynie o chodniku, ale wiadomo, że na tym się nie skończy. Ulica przejdzie gruntowną modernizację i całkowicie zmieni komunikację w tym miejscu.
To jest przykład, jak należy realizować tego typu inwestycje i spełniać potrzeby mieszkańców. Nie tylko chodnik powstanie wzdłuż szkoły, ale także przebudowana zostanie ulica Sadkowska od strony ulicy Olsztyńskiej, także poprawi się komunikacja zarówno do szkoły dwadzieścia siedem, jak i sąsiadującego elektronika. Droga będzie miała charakter jednokierunkowy, z chodnikiem po jednej stronie, pojawią się miejsca postojowe i będzie połączona z drogą dojazdową od drugiej strony osiedla. Oczywiście bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, także chodnik będzie zabezpieczony barierkami.
Dodatkowo pojawi się nowe oświetlenie, powstaną też bezpieczne przejścia dla pieszych.
Jesteśmy w tej chwili na etapie rozstrzygnięcia przetargu na dokumentację projektową. Koncepcja się tworzy, także w połowie roku będziemy wiedzieli, jak ten układ komunikacyjny docelowo będzie wyglądał.
Wiceprezydent Kalinowska zapowiada, że miasto chce w drugiej połowie tego roku ogłosić przetarg i jeszcze w tym roku rozpocząć inwestycje.
Wzrosło świadczenie honorowe dla stulatków. Od pierwszego marca wynosi ponad sześć i pół tysiąca złotych brutto.
Jeszcze w ubiegłym roku wysokość świadczenia honorowego była zróżnicowana i uzależniona od tak zwanej kwoty bazowej, obowiązującej w dniu setnych urodzin jubilata. Dlatego seniorzy otrzymywali świadczenia w różnej wysokości. Raz przyznana honorowa emerytura pozostawała niezmienna i była wypłacana w tej samej kwocie przez całe życie. Przepisy prawne zmieniły się pierwszego stycznia tego roku. Dla seniorów, którzy nabyli prawo do dodatkowej gratyfikacji po dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ustalono kwotę tego świadczenia wynoszącą ponad sześć tysięcy dwieście złotych brutto. Zgodnie z nowymi przepisami kwota świadczenia honorowego będzie waloryzowana co roku w marcu. Po podwyżce od pierwszego marca tego roku nowa wysokość dla osób, które ukończyły sto lat i więcej, wynosi sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych brutto.
W województwie mazowieckim bonus za wiek z zusu otrzymuje pięćset dziewięćdziesiąt jeden osób, które ukończyły sto lat i więcej. Oddział Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Radomiu wypłaca pięćdziesiąt pięć takich świadczeń.
Osoby, które ukończyły sto lat, posiadają obywatelstwo polskie oraz mają prawo do emerytury lub renty, otrzymują świadczenie honorowe z urzędu. Oznacza to, że nie muszą składać w tej sprawie wniosku. Natomiast osoby, które nie mają prawa do świadczenia emerytalnego lub rentowego, ale posiadają obywatelstwo polskie, ukończyły sto lat oraz miały Centrum Interesów Osobistych lub Gospodarczych w Polsce przez co najmniej dziesięć lat po ukończeniu szesnastego roku życia, zobowiązane są do złożenia wniosku, jeśli chcą uzyskać prawo do świadczenia honorowego.
Przebudowa mostu w gminie Kozienice czy lepsza infrastruktura społeczno-kulturalna w Sieciechowie to przykłady inwestycji, które otrzymały dofinansowanie z samorządu województwa mazowieckiego. Prawie cztery miliony złotych trafiło do gminy Kozienice w ramach programu Mazowsze dla Równomiernego Rozwoju. Władze wykorzystają pieniądze na przebudowę mostu między Janikowem a Dąbrówką. Całość zadania to koszt sześć i pół miliona złotych.
Ze względów technicznych został zamknięty do przejazdu w dwa tysiące szesnastym roku chyba i w tej chwili w zeszłym roku został wyremontowany, ale składaliśmy wnioski w, na wykonanie przebudowy, tak żeby ten most miał nośność do czterdziestu ton, obecny ma kilkanaście ton, w związku z tym będzie zdecydowanie większą miał przepustowość, jeżeli chodzi o tonaż, a jest on zlokalizowany w miejscu, w którym przede wszystkim korzystają z niego rolnicy.
Dodatkowe pieniądze trafią również do gminy Sieciechów, gdzie ulepszona zostanie infrastruktura społeczna i kulturalna. Jak podkreśla Rafał Rajkowski, wicemarszałek województwa mazowieckiego, Mazowsze dla Równomiernego Rozwoju to program, który cieszy się największym zainteresowaniem wśród samorządowców.
Licząc to wszystko, już od kilku lat mamy zaangażowanych prawie dwa miliardy środków wspierających inwestycje potrzebne dla rozwoju tych samorządów. Dzisiejsze podpisanie umów znowuż będzie Jest kontynuacją tego dobrego trendu. Za chwilę zaprosimy Państwa na kolejne umowy.
Przypomnijmy, w tym tygodniu w ramach programu umowy o dofinansowanie podpisały także władze Głowaczowa i Grabowa nad Pilicą. Łącznie do powiatu kozienickiego trafiło blisko dwanaście i pół miliona złotych. Sezon studniówkowy już dawno za maturzystami, ale nasze plebiscyty cały czas trwają. Przed uczestnikami wielki finał. Prawie sto pięćdziesiąt pięknych kobiet, ponad stu przystojnych mężczyzn i blisko sto sześćdziesiąt wyjątkowych par wzięło udział w naszych plebiscytach. Nasza ekipa odwiedziła bale około czterdziestu szkół średnich z Radomia i regionu. Za uczestnikami długa i waleczna droga, by dojść do upragnionego finału. Decydujący pojedynek rusza w środę dziewiętnastego marca.
Tak naprawdę to, kto zwycięży, jest tylko i wyłącznie w Waszych rękach za pośrednictwem wysyłanych es em esów. Głosowanie rozpoczyna się o godzinie dwunastej, kończy się dnia dwudziestego marca o godzinie jedenastej pięćdziesiąt dziewięć. Tego też dnia poznamy naszych zwycięzców we wszystkich naszych plebiscytach. Na naszych laureatów czekają wyjątkowe nagrody i upominki, a wszystkie szczegóły dotyczące plebiscytu znajdą Państwo na portalu co za dzień kropka p l.
Tegoroczne plebiscyty obfitują w wyjątkowe nagrody i upominki, które sprawią, że studniówkowa noc stanie się jeszcze bardziej niezapomniana. Zanim jednak wielki finał, to przed uczestnikami czwarty etap plebiscytu i rywalizacja o tytuł drugiej wice-miss, mistera i pary. Głosowanie rozpocznie się w poniedziałek siedemnastego marca o godzinie dwunastej i zakończy się we wtorek osiemnastego marca o godzinie jedenastej pięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie szczegóły znajdą Państwo na portalu co za dzień kropka p l. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!